Wójta, panią sekretarz i panią skarbnik, panie i panów radnych. Porządek dzisiejszych obrad panie i panowie radni otrzymali. Czy są jakieś uwagi do proponowanego porządku obrad? Nie widzę. Przejdźmy do rozpatrzenia projektów. Uchwał znaczy, przepraszam. Uchwała Rady Gminy Kwidzyn z dnia 25 sierpnia 2025 roku w sprawie wyboru przedstawiciela Gminy Kwidzyn do Zgromadzenia Związku Powiatowo-Gminnego Powiślańska Komunikacja. Uchwala się, co następuje. Paragraf 1. Reprezentowanie gminy Kwidzyn w Zgromadzeniu w Związku Powiatowo-Gminnym Powiślańska Komunikacja powierza się Krzysztofowi Michalskiemu. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę o uzasadnienie.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, Powiat Kwidzyński, Miasto Kwidzyn, Miasto i Gmina Prabuty, Gmina Kwidzyn, Gmina Gardeja i Gmina Ryjewo utworzyły Związek Powiatowo-Gminny Powiślańska Komunikacja, którego celem jest organizacja publicznego transportu zbiorowego na obszarze powiatu oraz gmin będących jego uczestnikami. Organem stanowiącym i kontrolnym związku jest Zgromadzenie Związku. Artykuł 72a ustęp 1 i ustęp 2 punkt 2 ustawy o samorządzie powiatowym stanowi, że zasady reprezentacji jednostek w związku określa statut związku. Zgodnie z paragrafem 6 ustęp 1 Statutu Związku Powiatowo-Gminnego Powiślańska Komunikacja. Zgodnie z publikacją, cytuję, w skład zgromadzenia wchodzi po dwóch przedstawicieli powiatu i gmin będących członkami związku, w tym odpowiednio starosta, burmistrz, wójt oraz osoba wyznaczona w drodze uchwały organu stanowiącego członka związku. Wobec powyższego uznaje się za zasadne podjęcie przedmiotowej uchwały. Projekt został pozytywnie zaopiniowany przez Komisję Rady Gminy Kwidzyn. Dziękuję.
Dziękuję pani sekretarz. Przejdźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Dziękuję. Głosowało 11 radnych. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Następna uchwała, uchwała Rady Gminy Kwidzyn z dnia 25 sierpnia 2025 roku zmieniającą uchwałę w sprawie budżetu Gminy Kwidzyn na rok 2025. Uchwala się, co następuje. Paragraf 1. W uchwale Rady Gminy Kwidzyn z dnia 20 grudnia 2024 roku w sprawie budżetu Gminy Kwidzyn na 2025 rok, zwanej dalej uchwałą, wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Paragraf 1 otrzymuje brzmienie. Paragraf 1. Dochody budżetu w wysokości 95 286 278 zł, z tego dochody bieżące w wysokości 81 522 740, majątkowe w wysokości 13 763 530 zł, zgodnie z załącznikiem nr 1 do uchwały. Punkt drugi. Paragraf 2 otrzymuje brzmienie. Paragraf 2. Wydatki budżetu w wysokości 102 453 778 zł, z tego wydatki bieżące w wysokości 80 571 208 zł, wydatki majątkowe w wysokości 21 882 zł 570 zł, zgodnie z załącznikiem nr 2 do uchwały. Punkt trzeci. Zmiany w załącznikach nr 1, 2 i 3 do uchwały zostały przedstawione odpowiednio w załącznikach nr 1, 2 i 3 do niniejszej uchwały. Punkt czwarty. Załączniki nr 4, 5, 6, 7, 12 i 13 do uchwały otrzymują treść odpowiednio jak załączniki nr 4, 5, 6, 7, 8 i 9 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Uchwała podlega ogłoszeniu w Biuletynie Informacji Publicznej Gminy Kwidzyn i poprzez wywieszenie na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Kwidzyn. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę o uzasadnienie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, dokonuje się zmiany w budżecie gminy polegające na zmniejszeniu planu dochodów i wydatków o 398 003 zł i 87 groszy oraz na przesunięciu planu wydatków między działami. Jeśli chodzi o dochody, to w dziale 710 działalność usługowa zmniejszamy dochody bieżące o 25 tysięcy złotych. W dziale 758 różne rozliczenia finansowe zmniejszamy plan dochodów o 497 003 zł z tytułu środków z Krajowego Planu Odbudowy w ramach przedsięwzięcia Poprawa efektywności energetycznej szkół w Korzeniewie i Rakowcu, ale przesuwamy ten plan dochodów na rok 2026. Zwiększamy również plan dochodów bieżących o 70 tysięcy złotych z tytułu pozostałych odsetek. W dziale 801 Oświata i wychowanie zwiększamy dochody bieżące o 5 tysięcy złotych z tytułu darowizny dla Szkoły Podstawowej w Janowie. W dziale 852 Pomoc społeczna zwiększamy w planie finansowym Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kwidzynie dochody bieżące o 34 tysiące złotych i podobnie w dziale 855 Rodzina. Tu również zwiększamy plan dochodów w naszym GOPS-ie o 15 tysięcy złotych.
Jeśli chodzi o wydatki, to w dziale 010 Rolnictwo i łowiectwo zmniejszamy wydatki majątkowe o 110 tysięcy złotych w zadaniu rocznym Modernizacja drogi dojazdowej do gruntów rolnych i przesuwamy ten plan wydatków do działu 600 Transport i łączność do zadania wieloletniego Poprawa stanu dróg lokalnych. W dziale 600 Transport i łączność również zwiększamy wydatki bieżące o 35 tysięcy złotych na bieżące utrzymanie dróg gminnych. W dziale 700 Gospodarka mieszkaniowa zmniejszamy wydatki na zadanie poprawa efektywności energetycznej szkół w Korzeniewie i Rakowcu łącznie o 611 314 zł i również ten plan wydatków przesuwamy na 2026 rok. W dziale 710 Działalność usługowa zwiększamy wydatki bieżące o 40 tysięcy złotych. W dziale 750 Administracja publiczna zwiększamy wydatki bieżące łącznie o 37 161 zł. W dziale 801 Oświata i wychowanie zmniejszamy wydatki łącznie o 22 196 zł. W dziale 852 Pomoc społeczna zwiększamy wydatki bieżące o 34 tysiące złotych w planie finansowym GOPS w Kwidzynie. W dziale 854 Edukacyjna opieka wychowawcza zwiększamy wydatki bieżące o 34 900 zł na dotacje dla niepublicznego przedszkola w Rakowcu na wczesne wspomaganie rozwoju dziecka. W dziale 900 Gospodarka komunalna i ochrona środowiska zwiększamy wydatki bieżące łącznie o 16 845 zł. W dziale 921 Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego zwiększamy wydatki bieżące łącznie o 67 811 zł. W dziale 926 Kultura fizyczna zmniejszamy wydatki majątkowe o 30 210 zł w zadaniu rocznym Fundusz Sołecki Zagospodarowanie przestrzeni publicznej dla celów rekreacyjno-sportowych realizowanych przez sołectwa. Jeśli chodzi o sołectwa, to dokonujemy zmian w planach sołectwa Baldram i Brokowo. Projekt uchwały został pozytywnie zaopiniowany przez Komisję Rady Gminy. Dziękuję.
Przejdźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Dziękuję. Głosowało 11 radnych. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Uchwała Rady Gminy Kwidzyn z dnia 25 sierpnia 2025 roku zmieniająca uchwałę w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Kwidzyn. Uchwala się co następuje. Paragraf 1. W uchwale Rady Gminy Kwidzyn z dnia 20 grudnia 2024 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Kwidzyn, zwanej dalej uchwałą, wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1. Załącznik nr 1 do uchwały otrzymuje treść jak załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt 2. Załącznik nr 2 do uchwały otrzymuje treść jak załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Uchwała podlega ogłoszeniu w Biuletynie Informacji Publicznej Gminy Kwidzyn i poprzez wywieszenie na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy Kwidzyn. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę o uzasadnienie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, zgodnie ze zmianami w budżecie na dzień 25 sierpnia 2025 roku dokonano następujących zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Kwidzyn. W roku 2025 zwiększono ogólnie dochody i wydatki o kwotę 219 903 zł. W roku 2026 zwiększono dochody ogółem i wydatki ogółem o kwotę 1 561 687 zł. Jeżeli chodzi o załącznik numer 2 dotyczący przedsięwzięć, to dokonaliśmy następujących zmian. W przedsięwzięciach z udziałem środków z Unii Europejskiej, w przedsięwzięciu Rozwój edukacji przedszkolnej na terenie gminy Kwidzyn zostały zwiększone nakłady ogółem łącznie o 7703 zł, zarówno w części bieżącej, jak i majątkowej. Natomiast w zadaniu poprawa efektywności energetycznej szkół w Korzeniewie i Rakowcu Zmiana obejmuje zwiększenie łącznych nakładów ogółem oraz limitu zobowiązań na realizację zadania o kwotę 1 050 000 zł, zmniejszenie limitu wydatków na realizację zadania w roku budżetowym o kwotę 505 687 zł, zwiększenie limitu wydatków na realizację zadania w roku 2026 o kwotę 1 555 687 zł oraz wydłużenie horyzontu czasowego przedsięwzięcia do roku 2026. Jeśli chodzi o pozostałe zadania przedsięwzięcia ujęte w wieloletniej prognozie finansowej, dokonujemy zmiany w przedsięwzięciu poprawa stanu dróg lokalnych. Tutaj zwiększamy łączne nakłady ogółem oraz limit wydatków w roku bieżącym o kwotę 110 tysięcy złotych. To są wszystkie zmiany. Dziękuję.
Dziękuję pani skarbnik. Przechodźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Dziękuję. Głosowało 11 radnych. Dziękuję. To by było na wszystko dzisiaj. Zamykam 15 obrady 15 sesji Rady Gminy Kwidzyn. Dziękuję bardzo.